Kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, to the weekend whip. Ninja, ninja, come on, come on, come on, into the weekend whip. Kick back, whip around and spin.
Siema, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, który jest cały czas na topie, czyli czy dobry Jay, czy zły Jay. Zapraszam. Spójrzmy sobie teraz na bardzo ważne rzeczy. Kiedy Jay był dobry, Nia miała go totalnie w nosie. Jay bardzo dużo razy jej powtarzał, że ją kocha.
Thank you, Nia. I love you. I love you.
I love you.
Ona nie powiedziała mu tego ani razu. Traktowała go całkowicie, odsuwając go od siebie, całkowicie miała go w nosie. Nagle, kiedy Jay totalnie jej nie pamięta, nagle ona sobie o nim przypomina i mówi mu: kocham cię.
I love you. I will always love you.
And I will always hate you.
To jest powód, dzięki któremu Jay moim zdaniem powinien być zły, bo też pokaże Nii, że może być niemiły, bezduszny, może być totalnie zły i może mieć ją totalnie w nosie i dla Jaya jest to jak najbardziej dobre. Druga rzecz jest taka, że Jay na bank wydorośleje przez to. Jay na bank wydorośleje i będzie dużo lepszym ninja. A kolejna też rzecz jest taka, że Jay przez każdy właściwie sezon, każdy dalszy sezon sprawiał, że Jay stawał się coraz bardziej irytujący. I jak dla mnie był coraz bardziej denerwujący za każdym sezonem i coraz mniej go lubiałem. Więc moim zdaniem, tak na koniec już mówiąc, dla Jaya zmiana w złego jest totalnie dobra i jak najdłużej niech pozostanie zły, bo jeżeli zostanie dobrze poprowadzony, to może zostać naprawdę, ale to naprawdę zajebistą postacią.